Mrozy ścisnęły, lodowisko się zrobiło. Najgorsze jest to, że usypali tutaj na wjeździe, nie wiem, przywieźli jakieś trochę gruzu skądś i zrobili taki próg, że ledwo można busem, że tak powiem, zjechać. Teraz wjadę, bo zamarznięte wszystko. Ale tylko przyjdą roztopy, to tu będzie takie bagno. Tutaj to by można było na łyżwach jeździć. O, ładne lodowicho jest. Tu usypali taką bruzdę, że można miskę zostawić, że tak powiem, na tym miejscu. Dlatego najeżdżam, jak widzicie, kołami tak, żeby miska tędy wchodziła. Zamiast to wygładzić, to taką górę zrobili. <clears throat> No dobra. Jest fajnie, jest ślizgawka. Ale przyjdą roztopy, nie będzie fajnie. Z jednej strony plus, że mogę sobie autem wjechać, bo mogę sobie, kurczę, graty, wiecie, zawieźć. Drzewo do palenia. O, <clears throat> drzewo do palenia w kozie. Nie muszę tego, kurde, dźwigać. Ale tam dalej to jest taka... Tam dalej to są takie gruzy, że terenówę by trzeba było mieć. No dobra. Na pewno dojadę i na pewno wyjadę dzisiaj. Zobaczymy jak jutro, bo ma iść... O Jezu, mają być plusy. Zaraz. Więc nie będzie już tak ciekawie i kolorowo. A z drogą jest taka historia, jakbym wam opowiedział, to byście nie uwierzyli, jaka jest psychologia urzędu na urząd i firmy na firmę. Ale to kiedyś wam opowiem. Kurde, jest minus 10 czy minus 11 na dworzu. Brrr. Wewnątrz minus 4. No ciekawe, czy podbije kozą jakąś temperaturę. Wnoszę drzewo. Drewno, nie drzewo. Wnoszę drewno i palę w kozie, niech tu się robi cieplutko. Bo przy minus 5 to się na pewno nie da robić. Kurczę, pozapominałem wszystko pownosić do domu, na samochodzie było. Wszystko zamarznięte. Ale postawimy koło piecyka. Zaraz będzie rozgrzane. Mówię, wody się napiję.
Kamień. Dobra, zaraz rozmaźnię. Bateryjki mi już się popodgrzewały. Widzieliście na zdjęciu. Cieplusieńkie się porobiły. Także zaczęły tam te jony, elektrony i inne fotony działać w bateriach. I sprzęt się już rozgrzewa. Już jest cieplutki na dotyk, więc jest dobrze. Można działać, nie? Powoli. Co prawda tu nie jest za wesoło, ale jakoś się będzie robiło. Ale już mam 2,1. To nie jest źle. A to najnowszy system rozmrażania profili. <laughs> Położyłem tak, rozmarznie mi od kozy do tej połowy pewnie, woda ścieknie. Przełożę drugi raz na drugą stronę, żeby już skwierczy, woda skapie. Także raz, dwa rozmarzną, wyschną, przełożę na drugą stronę, no bo są zamarznięte na kamień. Lód. Nie ma co. Teraz na składzie jak kupicie profile, no nie ma siły, żeby były, wiecie, czyste. No woda w nich jest dosłownie. Także muszę chwilę poczekać, aż one mi rozmarzną, coś sobie porozmierzam. Nie dość, że suchutkie profile, to i cieplutkie do pracy. <laughs> Ale wody z nich było, musiałem aż szmaty dwie położyć, bo taka kałuża się zrobiła, że szok. Dobra, tu już mam kawałek stelaża zrobione. Czy kawałek. Coś tam zacząłem rzeźbić pomału. Dałem co drugi czwórkę, 4-metrowy. Teraz dam trójki pomiędzy nie, czyli będzie mijanka po prostu na łączeniu, tak jak sztuka każe. No tu już muszę pójść samymi trójkami, ale jakoś się, że tak powiem, tu mam jakiś kawałeczek, to zacznę kawałkiem, drugi przejdzie na mijankę, tu kawałek, tu cały i powinno być dobrze. I układam sobie tą kratownicę, po to właśnie, żeby móc postawić na kratownicy tamtą wełnę, tą kolankową, jak ja to nazywam. Tu i tam, powiedzmy do belki sobie dojadę i mogę tu wełnę upchnąć i wełnę upchnąć we wiatrołapie ciągłością po prostu, żeby tu znowu nie ucinać tej wełny i wiecie, nie robić łączenia na murze, tylko już jechać flakami tak, żeby to się zrobiła ciągłość. Nawet sam fakt tego, że muszę zrobić tą wentylację muszę doprowadzić tu i ją wypuścić tak, jak Bóg przykazał, a nie wziąłem ze sobą tego rysunku, jak meble miałem rozrysowane i nie wiem, gdzie tu dokładnie okap stoi, bo wiem, że gniazdko robiłem z boku, bo zawsze ta rura od okapu wam idzie i za gniazdkiem wychodzi, co jest częstym błędem, jak robią gniazdko na środku, że tak powiem, kuchni, bo macie kuchnię 60, na środku ktoś robi gniazdko. No ale wiadomo, że jak podwiesicie okap, to tu idzie rura i to jest zawsze komplikacja. To już przerabiałem w kilku mieszkaniach po deweloperach. I ja tu jakoś to tak wycyrklowałem, że rura idzie tu, a gniazdko jest z tej strony, albo z tej, już nie pamiętam. Chyba z tej idzie rura. Bo wiem, że te gniazdka były po bokach kuchni. No ale to muszę sobie przynieść, rozmierzyć, pociągnąć tą wentylację i dopiero ciągnąć wełnę i przykrywać to wszystko. Także startuję ze stelażem, nie ma co pokazywać, bo stelaże to każdy wie, jak się robi w dużym, że tak powiem, uproszczeniu, a i tu żadnej nowości nie będzie. 4 stopnie już na plusie mam. Tu. A, podejrzewam, że 4 stopnie może dlatego, że słońce wali na termometr. Ale ja go przewieszę. Ale jak słońca nie było, było 2. Ja go przewieszę gdzieś, żeby nie dotykał niczego zimnego, bo będzie przekłamanie. Tu jest najdalsze miejsce. Uuu. Niech sobie bada temperaturę tu. Zobaczymy, ile będzie. A z tą kamerką termowizyjną, tak jak powiedziałem, ja się muszę nauczyć po pierwsze jej obsługiwać, po drugie zasłonić całość i dopiero próbować coś na górze wyłapać, bo to jest błąd, że mi stąd ciepło wychodzi, idzie na górę i ogrzewa tą wełnę na górze i to jest przekłamane przeokrutnie. Może jakaś naprawdę droga kamerka, taka wiecie, za kilkanaście stówek, kilka tysięcy, by wyłapywała te delikatne ujścia ciepła, aby nie patrzyła na ciepło, które napływa. No ale ta niestety taka nie jest, więc będę sobie to badał, jak zakryję tutaj już większą ilość salonu, żeby to ciepło nie wychodziło na sufit. I tak robię. Dobra, bierz się za robotę, nie gadaj, bo więcej gadasz niż robisz.
Tylko pamiętałam, tylko czekałam. No tak chciało.
Teraz to robota pójdzie na prędkości, bo mam pomoc. Tak? Mam pomoc? Będziesz mi pomagała? Tak?
Tak.
No.
Tylko masz takie masz zdjęcia.
Co, mam takie zdjęcia?
Na głowie.
Ja tobie robię zdjęcia. <laughs> Gdzie ten kotek jest?
No to
To jest kotek? A, jaki ładny kotek.
pysiek.
Dobrze. Jestem na takim etapie, jestem na etapie rozplanowywania tego sufitu. Już pomysł jest w głowie. Tylko teraz myślę, jak lepiej zrobić, no żeby to wyglądało dla oka jakoś tak, powiedzmy, symetrycznie z jednej strony. Dlatego mówię z jednej, bo tam jest ten uskok komin, więc siłą rzeczy, czy złapię odległość od tej ściany do zabudowy, która będzie podwyższona, czy od tej ściany, to i tak ten uskok będzie wszystko gubił, bo tam przy ścianie i tu robię taką samą odległość, a zresztą zobaczycie, jak będzie robione. Więc jestem na tym etapie, trzeba go wypoziomować, bo on jest tylko pozapinany. Dużo i niedużo. No, widzieliście, że córka była na budowie, więc z dzieckiem nie porobisz. Tatu kupę, tatu siku, tato piciu, tato tu, tato tamtu i tak takie wiecie. <clears throat> Taka robota, że więcej się człowiek patrzy na dziecko niż robi. Więc teraz etap rozplanowywania, jak to wszystko ustawić. Dziecko sobie trochę pomalowało. Tu za szafkami powiedziałem, niech sobie bas gra. Mi to nie przeszkadza.
I co? Mamy minus 5 na dworzu teraz. Już jest godzina chyba 19 albo 18, a w środku mam 4,6. W najbardziej oddalonym miejscu od, tak jakby, od kozy i bez ocieplenia, bo podejrzewam, że tam też będzie taka temperatura, a nawet pewnie wyższa, bo tam jest wełna, więc nie ma gdzie uciec te ciepło w tamtych pomieszczeniach, a tu ma gdzie spieprzyć. Myślę, że ładnie nabiłem, jak prawie 10 stopni różnicy jest między z zewnątrz a wewnątrz. Nawet odczuwalna jest taka, wiecie, przyjemna do pracy ta temperatura. Uff, dobra, planuję dalej. Zabrakło mi krzyżowych. Także nie muszę domówić, bo tutaj u nas nigdzie nie dokupię tych zapinanych, a innych nie chcę. Tak się do tych zapinanych przyzwyczaiłem, że innych po prostu nie chcę. Ale te krzyżowe mają wadę. One są dobre, bo one robią wam ruszt tak stabilny i tak sztywny, że nie idzie go ruszyć. Ale wadę mają taką, że jak macie właśnie długo i macie łączników kilka, powiedzmy tam dwa łączniki albo trzy będziecie mieli, to trzeba idealne wymiary trzymać, że tak powiem, od której ściany. Tak ja się bazuję do tej ściany głównej i od tej ściany biorę cały wymiar i cały ruszt ustalam, bo później przestawić na takich 14 chyba ma budynek w poprzek. Co ja pieprzę, jakie 14? 9. 14 to ma długości. 8,5 wewnątrz. Później przestawić te profile, jeżeli na którymś środku wam, nie wiem, uciekł pół centymetra czy centymetr i nie zauważycie i pospinacie to, to cały ruszt przestawicie. Bo jak będziecie chcieli przestawić na przykład ten profil albo ten, tutaj gdzie jest łączenie, i byście chcieli go przestawić i będziecie w niego pukać, no to przeciągacie automatycznie wszystkie nośne i je przepychacie w tamtą stronę, jeżeli one nie mają oporu. I przestawiacie cały ruszt, prostując jeden profil. To jest wada tych krzyżowych zapinanych, że one są sztywne i nie pozwalają wam na ruszanie rusztem. Indywidualnie każdym profilem. Oczywiście jak wejdziecie i przytrzymacie główny i będziecie walić w ten, żeby go przestawić, to go przestawicie, ale no trzeba pilnować wymiarów, żeby to wyszło w miarę równo. W miarę. Dobrze równo, bo wam gdzieś tam przy płytowaniu później profila zabraknie. No, tu zostawiam sobie 90 cm, tak obrazowo wam powiem. Tu sobie zostawiam też 90 cm, czyli taka L-ka mi powstaje i tam właściwy sufit. I robię uskok do góry, nie wiem czy 15 czy 20, to jeszcze sobie się z tym prześpię, ile tutaj zrobię tego uskoku. I tu od ściany kominowej i telewizyjnej myślę zostawić 55, 54, taki wąski pasek, bo naprawdę mi tu więcej nie trzeba. Wyjdzie mi w prostokącie ta wnęka, jakimś tam. Także to jeszcze zastanawiam się, czy zostawić też 90 tej ściany telewizyjnej, czy mniej, czy więcej. Wyjdzie w praniu. Takie małe podsumowanko. Na dziś. Dużo i niedużo. Jutro myślę zrobić wentylację, zamknąć tam ten kawałek profilami. A krzyżowych nie mam, kuźwa. Wykorzystałem sobie wszystkie krzyżowe. Zostały mi dwa. A tu muszę dopiąć. Raz, dwa, trzy. Dobra, gdzieś tam ukradnę jednego.
Skończyć ten ruszt w tym miejscu, wypoziomować tą płaszczyznę aż do belki i brać się jutro za wełnę. Taki jest plan. A tu będę móżdżył w międzyczasie, co z tym zrobić.